Siema, siema, jestem NetrOx. Dzisiaj mam dla was kilka nowych wiadomości. Będą Happy Wheels w tle. I no dobra, no to już przechodzę do tych wiadomości. Oj. Po pierwsze, filmy będą mniej więcej regularnie. Będą, już wam mówię, w weekendy, w piątki, znaczy, no może w piątki czasami będą, soboty i niedzielę. Tak, będę teraz montował filmy. To jest nowość, bo znalazłem w końcu, dziękuję widzu, bo widz mi napisał, jaki jest fajny program do montowania, czy jakkolwiek to nazwać. No i no. I mi wysłał widz pewien taki fajny program i właśnie, bo mi żaden nie działał i tylko ten działał, co nie? No. I teraz będę montował. Jeszcze ten film nie jest zmontowany, ale już od następnego odcinka pewnie będą montaże. Czemu pewnie? Bo nie jestem trochę pewien. Znaczy, <laughs> pewnie, bo nie jestem pewien. Znaczy, możliwe, ale nie zawsze, bo nie zawsze mam czas. Co nie? Wiecie, jak jest. No, więc to były te pierwsze ogłoszenia. Jeszcze... Oj. Tak, jeszcze będzie z Krasnalem na pewno dużo. Znaczy, no może, to znaczy chciałam powiedzieć, że mniej w sumie. Będzie więcej niż zwykle, ale mniej niż planowałem, o tak powiem. A czemu? Bo teraz będzie... Krasnal będzie miał kanał. Tak, w końcu. Znaczy to jeszcze w sumie nie jest na 100% pewne, tak powiem wam, tak 75%, co nie, bo często mi mówili moi koledzy, o, będę miał kanał, no i w końcu nie mieli, co nie? I wiecie, jak jest. Mam nadzieję, oj, no. I no. Będę, oczywiście to nie zakłóci, mam nadzieję, jakby tego naszego wspólnego nagrywania, a raczej no ulepszy, bo będzie teraz tak, że jakieś na przykład będą serie fabularne czy coś takiego, to on będzie mógł też na swój kanał nagrywać jakby. Będzie mógł raz na przykład na jego kanał, raz na moim. To będzie, myślę, fajna opcja. Ponieważ no takie coś się fajnie ogląda, moim zdaniem przynajmniej. No i teraz tak będzie.
I nie wiem w sumie, co jeszcze powiedzieć. Już trochę na siłę <laughs> mówię chyba. Mam takie wrażenie. No i to chyba na tyle z tych takich ogłoszeń, więc ja się z wami chyba żegnam, leżąc tutaj tym oto panem, <laughs> co krwawi. Więc pa.